Siema widzowie, dawno mnie tutaj nie było, no ale lecimy sobie z kolejnym filmikiem z Heat Plusa. Już wam przedstawiam, jakie mamy zadanka. Otóż one prezentują się w ten sposób. Ukończ 5 wyścigów na lokacie top 3, czyli no mamy od trzeciego miejsca do pierwszego. Musimy zająć miejsce. Zrobić auto do driftu, zniszczyć 3 flamingi oraz zniszczyć 3 billboardy. Z racji tego, że musimy zrobić auto do driftu, a mamy 3 sloty, w sumie to 2 tak naprawdę, bo tego pierwszego nie liczymy, tego podstawowego auta, to najprawdopodobniej będziemy musieli go sprzedać, tego Mustanga, więc zrobimy to. Zarobimy sobie 33 tysiące. Pojedziemy sobie od razu, kupimy auto jakieś, żeby przerobić go na drift. Może być ciężko, żeby przerobić jakieś auto pod drift, bo mamy niski poziom po prostu i no wiecie, jak to jest, nie? Dobra, jesteśmy w salonie już. Generalnie ja przed odcinkiem sobie patrzyłem na jakieś fury i tak sobie pomyślałem, żebyśmy przerobili pod drift Barakudę, bo ja Barakudą w sumie w ficie nie jeździłem, a wydaje mi się, że może być spoko autem. Generalnie tak, kupiliśmy sobie to auto i zostawimy je na razie, zostawimy sobie to przerabianie na koniec filmu. Teraz sobie pojedziemy do garażu i sobie zmienimy auto i będziemy robić te wyścigi i no te flamingi i billboardy. Dobra, auto zostało zmienione, <laughs> jak możecie zauważyć. Pojedziemy sobie tu, myślę, od razu. Generalnie plan jest taki z tym autem pod drift, że dzisiaj sobie je zrobimy, a w następnym odcinku będziemy robić sobie te wyścigi od Wayne'a, czy jak on się tam nazywał. No te po prostu zawody driftowe. No i to zostawimy sobie na kolejny film. A dzisiaj się skupimy na tych takich wyścigach, na tym zrobieniu w ogóle tego auta, no i na tych flamingach i billboardach, nie? W ogóle <laughs> może być trochę ciężko, bo ten wyścig chyba był 220 mocy, a my mamy 181, no ale spróbujemy tutaj trochę powalczyć. Dobra, trzecie miejsce już chyba mamy. Okej, udało nam się. No i teraz utrzymać po prostu to miejsce i pierwszy wyścig będziemy mieli z głowy. Okej, mamy drugie miejsce, nie spodziewałem się, że nam się uda. Czy będziemy mieli pierwsza? Oczywiście, że mamy pierwsza. No ja jestem mega dobry po prostu, co mam powiedzieć, no. <laughs> Ja się nie chwalę, ja mam talent, tak.
Ja się nie chwalę, ja mam talent.
Dobra, no i w ten sposób kończymy na pierwszej pozycji. Pierwszy wyścig, 23 tysiące dla nas. Ten flaming był chyba tutaj, co nie? Dokładnie. Dobra, mamy też pana billboarda. Dobra, pana flaminga mamy drugiego już. <laughs> I tu widzę jeszcze jednego flaminga, więc będziemy mieli już pierwsze zadanie zaliczone. Dobra, no i pan trzeci flaming. Zadanko zaliczone. Rozpoczynamy kolejny wyścig. Dobra, trzecie <laughs> miejsce już mamy. Całkiem szybko nam to poszło, bo tylko 20 sekund, ale niestety nas wyprzedzają nas koledzy. Nie mieli bardzo. No w tym wyścigu myślę, że to będzie tylko walka o trzecie miejsce. No a nic większego bym raczej się nie szykował. Czy nam się uda w ostatnim momencie jakoś? Czyżby, czyżby? Nie, jeszcze, no i skończyliśmy na piątej pozycji, to już w ogóle dramat. Dobra, możemy spróbować ten. To jest w ogóle pierwszy nasz wyścig, jaki robiliśmy tutaj. Nie, no znowu nam się nie uda, kurde. Trochę przypał, co nie? Zaraz to po prostu będziemy musieli sobie Zupgrade'ować tą BMK, bo jak już są takie wyścigi, no to my w ogóle nic nie wygramy, nie? Ale udało nam się objąć trzecią pozycję. Teraz byleby ją utrzymać. Mamy nawet pierwszą. No, mieliśmy. <laughs> Ziomek, co ty robisz? Dobra, ostatnie okrążenie. O, mamy jakąś tam przewagę. Jakaś jest. Dobra, nie jest źle, mamy drugie miejsce. Drugi wyścig zaliczony w takim razie. Jeszcze trzy tylko. 260 mocy. Mhm. Może, dobra, możemy spróbować w sumie, co nam szkodzi, co nie? 260 mocy, to trzeba wziąć pod uwagę, ale trzeba też wziąć pod uwagę, że były długie proste. Nie wiem, czy ta nasza BMK faktycznie się nadaje na te długie proste. Wydaje mi się, że powinna sobie radzić jakoś. No ostatni chyba nie skończymy, nie? Mam taką nadzieję. No póki co nie zapowiada się zbyt kolorowo. Jeszcze dwa okrążenia mamy. Przewagi w ogóle praktycznie nie mamy, bo mamy 20 metrów, to jest nic. Chociaż, chociaż, chociaż. Ładnie proszę, dobra, nitro nawet użyję. Nie. Kurczę, tak blisko było. No było blisko, ale tak, tego co zauważyłem, to tak najbardziej to ich na zakrętach mimo wszystko łapiemy. Dobra, 220, no powinniśmy sobie dać radę, nie? <laughs> Dobra, mamy drugą pozycję już nawet. No drugi, no to nie jest tak źle. Jeszcze dwa wyścigi nam w takim razie zostały. Bardzo kręta jest ta trasa, więc możemy spróbować. Bo jednak no na prostych sobie za bardzo nie radzimy. O Boże. Czy mi się uda wykorzystać tę szansę? Nie wiem, co się wydarzyło tam. Już strasznie oni spowolnili. Mamy drugie miejsce i końcówkę wyścigu. Nie, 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 nie. Koleżko. Dobra, nie wiem jakim cudem udało nam się. Został nam ostatni wyścig. Tak naprawdę to ja myślałem, że nam się nie uda, nie? Jakby tak przez połowę wyścigu mówię, nie, nie ma opcji. <laughs> Nie ma opcji, a tu jednak coś się tam boty chyba wykrzaczyły. Dobra, pojedźmy ten. 240 mocy, co może się złego stać, co nie? O, jeszcze tutaj widzę jakiś billboardzik po drodze. To go rozbijemy od razu. I on jest dokładnie tutaj. Dobra, mamy drugie miejsce. Mamy trzecie miejsce. Znowu drugie. Dobra, no już raczej będziemy mieli drugie. I wyścig zaliczony, zadanie zaliczone. Bardzo fajnie, bardzo ładnie. Tu mamy jakiś billboard. Pojedziemy, rozbijemy. Dobra, kolejne zadanie zaliczone. No i teraz musimy sobie wrócić do garażu. W sumie, żeby tak samemu nam się nie wracało nudno, to weźmiemy sobie kolegę ze sobą. Co za mordeczko? Jak tam ci dzionek mija? Dobra, jesteśmy na miejscu. Dawaj tą barakudę. Teraz tak, jakie tu może być dobre zawieszenie? Albo pokazowe, albo do speedcrossu. Ja myślę, że do speedcrossu byśmy sobie dali. Opony raczej klasycznie sobie damy dragowe. Układ różnicowy jeszcze musimy sobie dać. I chyba też do speedcrossu sobie damy. Zobaczymy, jak to potem będzie latać. Trochę sobie zwiększymy mocy jeszcze. Skoro mamy turbo sprężarkę Rotsa, to sobie zamontujemy. Damy sobie wszystkie zielone części. Jeszcze damy sobie lepsze sprzęgło. Dobra, no i zobaczymy sobie, jak to driftuje. Pojedziemy sobie na ten tor wyścigowy, bo tam jest strefa driftowa, to sobie możemy tam przetestować. No i potem będziemy kończyć już, nie? To w ogóle ma prawo driftować. No ma. Już widzę potencjał tutaj. Ciekawe, czy nam się uda na 3 gwiazdki w ogóle zaliczyć.
No kurczę, naprawdę bardzo fajnie ta Barracuda lata. 113 tysięcy, no nie spodziewałem się takiego wyniku. No dobra, bardzo fajnie, udało nam się zrobić pana driftowoza, takiego nietypowego myślę. No i co, z tego filmu byłoby na tyle i do następnego odcinka i siema!